Pani prezydent dzisiaj towarzyszy nam przy omawianiu tego, co najważniejsze dla nas w najbliższej przyszłości, co przedstawi szef Centrum Badań i Rozwoju firmy Ericsson w Polsce, pan Stefan Znarowski. Stefan, oddaję Ci głos.
Dzień dobry Państwu.
To chwileczkę tylko się przedstawimy, przepraszamy.
Witam serdecznie Panią Prezydent. To nie pierwszy raz, kiedy gościmy Panią Prezydent w naszych progach. Mi szczególnie utkwił jeden moment wkopania łopaty tutaj pod inwestycje. To już blisko 8 lat, kiedy miało miejsce to wydarzenie. Ja pamiętam jeszcze z czasów studenckich na Politechnice, gdzie mieliśmy tutaj zajęcia z pływania na basenie Olimpia, także tutaj bardzo się cieszę, że możemy rozwijać Łódź wspólnie. Ogłaszamy nasz rozwój. Chcemy zatrudnić 350 osób w naszych ośrodkach w Łodzi i w Krakowie do końca przyszłego roku. Chciałbym teraz oddać głos pani prezydent. Proszę.
Proszę Państwa, ja przede wszystkim zawsze z chęcią jestem tam, gdzie dzieją się rzeczy dobre dla Łodzi. A niewątpliwie informacje o kolejnym chęci zatrudnienia wysoko wykwalifikowanych specjalistów, bo to są specjaliści przede wszystkim z sektora IT, czyli tych nowoczesnych branż przemysłu, na których szalenie nam zależy, które tu chciałam pochwalić w tej chwili. Mamy już w granicach 30 tysięcy osób zatrudnionych w Łodzi w sektorze nowoczesnych usług dla biznesu, czyli BPO, R&D i właśnie IT, którzy Państwo jesteście emanentnym jak gdyby przedstawicielem i tą firmą, która daje nam to światełko, że w Łodzi można robić rzeczy wysokotechnologiczne, bardzo nowoczesne, bardzo innowacyjne i za to bardzo, bardzo dziękujemy. To już przeszło 30 lat. Ja mam podobne jak pan dyrektor wspomnienia, bo też tutaj właśnie w tym miejscu mieścił się basen Olimpii, na którym mieliśmy nasze zajęcia z zakresu pływania, studiując na Politechnice Łódzkiej. W związku z czym to pokazuje, że życie toczy się dalej, ale przede wszystkim pozostają fajne wspomnienia. Te wspomnienia są też takim asumptem do tego, żeby myśleć o dobrej przyszłości naszego miasta. Skoro tu zostaliśmy, skoro tu nadal jesteśmy i wprost przeciwnie, wokół nas, jak widać, infrastruktura i ludzie. I ja mam nadzieję, że oni zaraz wrócą do tych budynków i będą stacjonarnie też, żebyśmy czuli tą ilość osób, które będą codziennie się przemieszczały, czego sobie i panu życzę. Może wy macie inne w tej chwili, może faktycznie w przypadku branży IT lepiej pracuje się zdalnie, ale my marzymy o normalnym życiu. W związku z czym ja gratuluję i cieszę się, że firmy tego sektora dobrze czują się w Łodzi, bo to, że chcecie Państwo rozwijać dalej właśnie swoją aktywność w naszym mieście, jest dla mnie bardzo, bardzo takie ważne i przede wszystkim perspektywiczne dla moich mieszkańców mojego miasta. A myślę, że dzięki temu kolejne osoby, które będą tu miały możliwość zdobycia fajnej pracy, będą również do Łodzi przyjeżdżały w ślad za Państwa zapotrzebowaniem, czego sobie i Państwu życzę.
Dziękuję bardzo. Może taki mały rys historyczny, bo nie wiem, czy Państwo wiecie, firma Ericsson istnieje w Łodzi od prawie 100 lat. Na ulicy Kościuszki 12 jest budynek PASTA, Polskiej Akcyjnej Spółki Telefonicznej, której współwłaścicielem był Ericsson. Charakterystyczne studzienki, takie trochę w prostokątnym kształcie, mają cały czas jeszcze logo firmy PAST. My jako R&D istniejemy w Łodzi od 1991 roku, także już 30 lat. Jako firma Ericpol, dostawca firmy Ericsson. W 2016 po przejęciu firmy przez Ericssona nastąpił nasz rozwój. Staliśmy się częścią globalnej organizacji R&D. Jesteśmy jednym z 21 centrów R&D Ericssona na świecie. Ericsson przeznacza 17% swoich przychodów na R&D. Jest to dosyć duża kwota. W Europie jesteśmy drugim co do wielkości centrum R&D. Także w tym momencie ogłaszamy nasz rozwój. Jesteśmy odpowiedzialni za rozwój sieci mobilnych, ale także sieci szkieletowych. Nasi pracownicy produkują oprogramowanie, które jest wykorzystywane przez operatorów na całym świecie. Mają szansę rozwijać funkcjonalności, które w niedługim czasie są osiągalne i możemy my używać ich tu w Polsce, ale także ludzie na całym świecie. Także ta praca jest bardzo odpowiedzialna, ale jednocześnie napawa nas dumą, że nasze rozwiązania są od razu używane na całym świecie. Poszukujemy osób z doświadczeniem, programistów, testerów, system architektów, ale także osoby, ponieważ pracujemy w metodyce zdalnej, w zespołach, poszukujemy też osób wspierających proces produkcji oprogramowania, sterowania sieciami mobilnymi, a także sieciami szkieletowymi. I to właśnie w tym obszarze będziemy rosnąć najwięcej. Nasi inżynierowie mają też możliwość dzięki współpracy z Łódzką Specjalną Strefą Ekonomiczną dzielenia się swoją wiedzą biznesową i techniczną ze startupami tutaj z naszego regionu łódzkiego. Także z tego też się bardzo cieszymy, że nie tylko tutaj praca z oprogramowaniem, ale też wspieranie przedsiębiorczości w Łodzi.
Firma Ericsson dostarczyła i zainstalowała też sieć 5G badawczą na Politechnice Łódzkiej na kampusie, z której mogą korzystać nasi studenci, startupy i firmy z okolic, testując rozwiązania tej najnowszej technologii. Nasza współpraca z Politechniką to między innymi praktyki, które właśnie kończymy letnie, ale już w październiku będziemy prowadzili nabór na praktyki jesienne, także serdecznie zapraszamy naszych studentów. Jeżeli chodzi o naszą współpracę z Politechniką, to nasi pracownicy prowadzą też zajęcia na Politechnice, także tutaj rozwija się ona dosyć, dosyć mocno. Głównie poszukujemy ekspertów z dziedzin uczenia maszynowego, rozwiązań chmurowych, ale nie zamykamy się też na studentów. Bardzo nam jest miło, ja jestem szczególnie dumny. W zeszłym roku studenci wybrali Ericssona jako najlepszego pracodawcę w regionie łódzkim, także ja jestem bardzo dumny, że moja uczelnia nas wybrała. Jeżeli chodzi o umożliwienie też ludziom, którzy troszeczkę już zaczęli z informatyką, ale brakuje im tego ostatniego kroku, będziemy uruchamiali program Software Development Academy, który pozwoli się tym osobom niejako przebranżowić, przygotować do pracy w IT. Także serdecznie zapraszamy. Do końca przyszłego roku chcemy zatrudnić 350 osób w naszych ośrodkach w Łodzi i w Krakowie. Mam nadzieję, jako łodzianin, że większa część tych 350 osób zostanie zatrudniona w Łodzi.
Właśnie jesteśmy w stanie powiedzieć to mniej więcej, od czego to zależy, jakie będzie właśnie działanie z
To będzie zależało głównie od rynku łódzkiego i krakowskiego, tak? Od tego, gdzie znajdziemy tych najlepszych specjalistów do rozwoju naszych produktów.
Do pana prezesa. Chodzi o wymagania w rekrutacji do tej Software Development Academy. Czy to faktycznie może przyjść taka osoba, która nie miała w ogóle do czynienia z programowaniem wcześniej i państwo ją wszystkiego nauczą?
Praktyki wtedy może tak.
Wydaje mi się, że to raczej musi być osoba, która już coś interesuje się informatyką, próbowała swoich sił, a brakuje jej tego ostatniego kroku, dlatego że program nie jest zbyt długi, prawda?
Czy nie do końca? Mhm.
Studia informatyczne trwają 5 lat, jest to dosyć długi program, a tutaj mówimy o programie, który będzie trwał około pół, bardzo intensywny,
Pani prezydent, czy tam jest Tyszowskiego? Całej.
Mhm.
który będzie trwał około pół roku, więc no tutaj to przygotowanie musi być odpowiednie, no i też chęć tej osoby i możliwości uczenia się muszą być bardzo, bardzo duże.
Czy z racji tego, że teraz pracują Państwo jednak w formie hybrydowej ciągle, to przewidują Państwo taką możliwość, że będą zatrudniać pracowników, którzy nie będą mieszkać w Łodzi, tylko na przykład sobie przyjadą dwa razy w tygodniu?
My w tej chwili mamy pracowników, którzy pracują u nas poza Łodzią, tak? W tym momencie pracujemy zdalnie, tak? Mamy tą możliwość, że część pracowników, jeżeli mamy taką potrzebę biznesową, pracuje tutaj od nas z biura,
Mhm.
ale no, w tym momencie zastanawiamy się jeszcze nad tym, jak będzie wyglądała nasza sytuacja i sposób pracy po pandemii.
Mhm.
Tak? Jeszcze no, ta pandemia jest wśród nas, tak? W tej chwili notujemy lekki wzrost zakażeń, także to wszystko będzie zależało od sytuacji i my też byśmy bardzo chcieli wrócić do naszych biur.
Ale zatrudnienie w Łodzi i w Krakowie mamy osoby, znaczy jest to z miejscem pracy w Łodzi i w
Mhm. Tak,
Tak.
Krakowie w dalszym ciągu.
rozumiem.
Tak, nie, miejsce pracy jest Łódź i Kraków.
Miejsce pracy jest
A są w stanie Państwo powiedzieć, ilu pracowników teraz zatrudniają? Bo mówili Państwo, ilu chcą zatrudnić dodatkowo, tak? A 1700.
1700.
1700.
Dziękuję.
A, tak.
Centrum R&D,
Łącznie w Łodzi i w Krakowie 1700 inżynierów.
bo w Polsce zatrudniamy więcej, ale w centrum R&D.
To jakbyśmy mogli takie zdanie powiedzieć jeszcze, jakbym poprosiła, właśnie a propos tego zatrudnienia teraz.
Jasne, dziękuję.
Zatrudniamy w Polsce, w naszych ośrodkach w Łodzi i w Krakowie 1700 pracowników R&D.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję.